Czołem. W dzisiejszym filmiku pokażę, w jaki sposób nakładamy silikony w narożniki wewnętrzne. Na wstępie powiem, że są mi znane dwa sposoby wykonania danej pracy. Pierwszy i chyba bardziej poprawny jest przy użyciu taśmy malarskiej. Polega on na tym, że obie powierzchnie narożnika są oklejane taśmą, po czym trzeba nałożyć oraz sformułować spoiny z silikonu. Następnie taśma się usuwa. Tym samym powierzchnia narożnika zostaje maksymalnie czysta. Drugi sposób jest z kolei szybszy, ale mniej dokładny. I właśnie jego Wam dzisiaj pokażę. Do tego potrzebna nam będzie szpachelka do silikonu, spryskiwacz z wodą, najlepiej do wody dodać trochę jeszcze mydła w płynie, odtłuszczacz, ręczniki papierowe albo rolka zwykłego papieru toaletowego, pistolet do wyciskania silikonu oraz bezpośrednio sam silikon. Zaczynamy od tego, że powierzchnię narożnika przecieramy czystą szmatką, a następnie ją odtłuszczamy. I po odczekaniu 5-6 minut przystępujemy właściwie do nakładania silikonu. Tutaj uczulam Was, że lepiej dać więcej towaru niż mniej, bo problemu z usunięciem nadmiaru nie będzie, a dołożyć więcej będzie praktycznie niemożliwe. Po nałożeniu spryskujemy silikon, szpachelkę i spoiny wodą, po czym przystępujemy do usuwania nadmiaru. I tutaj ważnym momentem będzie niezbieranie za dużej ilości silikonu i terminowe oczyszczanie szpachelki. Nie warto się spieszyć z tą pracą, bo możliwości cofnięcia już nie będzie. Po wyrównaniu całej spoiny zostaje nam tylko czekać zalecany przez producenta silikonu czas i można normalnie użytkować powierzchnię.
I tak to mniej więcej wygląda z bliska. Silikon jest nałożony. I to już jest wszystko na dzisiaj. Podzielcie się proszę w komentarzach, jak Wy nakładacie silikon. I zostawiajcie łapkę w górę oraz subskrybujcie kanał. Życzę Wam miłego dnia. Do widzenia.